Cześć, dzisiaj chciałam z Wami porozmawiać o takiej pewnej mojej przygodzie. Ta, ta moja opowieść może być, e, może być jakąś nauką, może być też jakimś ostrzeżeniem dla Was, e, zanim zdecydujecie się na podjęcie decyzji o operacji plastycznej. Na wstępie chciałam podkreślić, że każdy ma prawo o tym, żeby decydować o swoim własnym ciele. Leczenie na terapii swoich kompleksów, wsparcie psychologiczne jest oczywiście podstawą w takich przypadkach, ale jeżeli ktokolwiek w pełni świadomy, dorosły decyduje się na operację plastyczną, to powinna to być po prostu decyzja tej osoby i nie powinno to podlegać ocenie ludzi z zewnątrz. Podobnie pobudki, przez które ktoś decyduje się na operację, to również sprawa tylko i wyłącznie tej konkretnej osoby. Omówienie tematu z rodziną czy bliskimi i ich reakcje na ten temat to oczywiście trochę inna para kaloszy. Również wyrażenie własnego zdania, jeśli jest się wyraźnie o to zdanie proszonym, to też trochę inna sytuacja. Ale jeśli nic takiego nie ma miejsca, to w mojej y, opinii operacja jest sprawą y, tylko i wyłącznie osoby, która na tę operację się decyduje. Warto w takim wypadku swoją ocenę i swoje zdanie zachować dla siebie, bo oczywiście prawo do własnej, do własnego zdania i opinii mamy wszyscy, z tym, że niekoniecznie musimy się z, z, z innymi wszystkimi tym zdaniem i opinią dzielić. I chciałabym też tutaj powiedzieć, że używam zdania i opinia, ale um, głównie chodzi mi o ocenianie. To jest, to jest, to jest ta rzecz, na której chciałam się po prostu skupić tutaj w tym, w tym trochę przydługim początku. Sama przeszłam operację plastyczną nosa i nagrałam na ten temat dla Was dosyć obszerny materiał, taki, taki który może pomóc Wam ewentualnie również podjąć decyzję o operacji nosa i zobaczyć, jak do tego wszystkiego trzeba się przygotować i czy właśnie jest to, czy to jest sprawa dla Was. Nigdy też nie ukrywałam tego, że byłabym ewentualnie w jakiejś przyszłości zainteresowana również ewentualną operacją piersi. Natomiast jeśli chodzi o operację piersi, nigdy nie byłam tak stuprocentowo zdecydowana. Nadal stuprocentowo zdecydowana nie jestem. Nie wykluczam po prostu pewnych ruchów ze swojej strony, bo nie wiem, co, co będzie za kilka lat albo za kilka miesięcy. Nie mam pojęcia, po prostu to są dla mnie rzeczy, to czyli operacje, operacje jakiekolwiek, które nie, nie służą ratowaniu zdrowiu czy życiu, są dla mnie takimi tematami, które uważam, że wymagają bardzo, bardzo długiego przemyślenia i nie podejmowania pochopnie, pochopnych decyzji. I jeśli chodzi o operację plastyczną piersi, to tak Przyznam, że z ciekawości wybrałam się na jedną konsultację z pewnym bardzo znanym lekarzem do bardzo znanej kliniki i nie byłam zadowolona z przebiegu tej rozmowy, ale myślę, że to jest temat na zupełnie inny odcinek, a dzisiaj chciałam skupić się na czymś innym. Dzisiaj chciałam skupić się na zabiegu, który nazywa się Brazilian Butt Lift i zdobywa coraz większą popularność. O tym zabiegu oczywiście słyszałam już dawno temu, gdzieś w kontekście sióstr Kardashian i w ogóle kiedy moda na duże pośladki weszła szturmem na salony, to zaczęto gdzieś o tym, o tym zabiegu mówić, czyli chodzi o powiększanie pośladków własnym tłuszczem lub też implantami, natomiast mi chodzi konkretnie o zabieg powiększania pośladków swoim własnym tłuszczem za pomocą przeszczepu swojego własnego tłuszczu. Myślę, że sama tematem nigdy bym się nie zainteresowała, jeśli chodzi o wykonanie tego zabiegu na sobie, dlatego że zawsze miałam taką pełną świadomość, że żeby wykonać ten zabieg, to trzeba mieć odpowiedni procent tkanki tłuszczowej. Oczywiście, żeby ten zabieg móc wykonać w miarę bezpiecznie, bo chciałabym zaznaczyć, że jest to jeden z najbardziej niebezpiecznych zabiegów z dziedziny chirurgii plastycznej, medycyny estetycznej. Jeden z, jeden z takich, na które składa się największa liczba powikłań. Jest to niebezpieczny zabieg, niebezpieczna operacja. Także wiem, że właśnie trzeba mieć odpowiednią ilość tkanki tłuszczowej. Nie każdemu taki zabieg można wykonać, ale pewna moja koleżanka zastanawiała się nad, nad wykonaniem takiego zabiegu, a inna moja znajoma wiedziałam, że taki zabieg wykonała. I u obu sprawa dotyczyła jednego lekarza, czyli i u tej jednej, która się zastanawiała nad ewentualnym takim zabiegiem, i u tej, która ten zabieg wykonała. I znajoma, która zabieg ten wykonała, była moich gabarytów, być może nawet mogłabym powiedzieć, że szczuplejsza. I kiedy dowiedziałam się, że ona miała wykonany ten zabieg, to zaintrygowało mnie to, ale zaintrygowało mnie, co lekarz ma do powiedzenia na takim spotkaniu osobie, która jest mniej więcej takich gabarytów właśnie jak ja, która ma niewielką ilość tkanki tłuszczowej na start. Jak to wygląda? Jak wygląda, jak przebiega taka konsultacja i czy właśnie wyraża się zgodę, czy trzeba spełnić jakieś dodatkowe warunki. I stwierdziłam, że z czystej ciekawości i właśnie dla możliwości nagrania później takiego materiału chętnie przejdę się na taką konsultację, oczywiście mówiąc panu doktorowi, że jestem zainteresowana jak najbardziej zabiegiem. No, zainteresowana zabiegiem oczywiście byłam na tyle, żeby zobaczyć w ogóle, co, co zostanie mi powiedziane. Natomiast yy, myślę, że nie zdecydowałabym się na podjęcie takiego ryzyka ze względu na strach o własne zdrowie i życie. Ale przejdźmy do całej historii. I temat naszego dzisiejszego odcinka dotyczy Odsysania tłuszczu, powiększania tym tłuszczem określonych, wybranych partii ciała, rzeźbienia ciała swoim własnym tłuszczem. No ale mamy jedno, ale potrzebny jest do tego człowiek, więc jak tutaj znaleźć y, odpowiedniego człowieka? Y, Koleżanka, o której wspominałam, namówiła mnie właśnie na to, żebyśmy się na takie konsultacje y, umówiły. I tak też zrobiłam, umówiłam się na konsultację do pana doktora. Wiedziałam o nim tyle, że ma to być najlepszy specjalista w Polsce, który zajmuje się właśnie tą dziedziną. Zerknę sobie w notatki, żeby czegoś nie przekręcić na temat pana doktora, bo miał on być najlepszym specjalistą w Polsce z zakresu, w zakresie B B L, czyli właśnie tego Brazilian Butt Lift. Miał mieć specjalizację z chirurgii naczyniowej, miał być flebologiem, no i ogólnie po prostu mistrz w swojej dziedzinie. Pan doktor miał się specjalizować w leczeniu lipoedemy, czyli obrzęku tłuszczowego, w leczeniu obrzęku limfatycznego, ciężkich owrzodzeń żylnych oraz miał się specjalizować w gojeniu przewlekłych ran oraz modelowaniu sylwetki. Oczywiście bardzo dobre opinie w internecie. Wszystko sprawdziłam na temat pana doktora. Zabieg, którym ja na konsultacji byłam zainteresowana, to oczywiście powiększanie pośladków i modelowanie, rzeźbienie ciała za pomocą własnego tłuszczu, tak jak już wspominałam. I metody, którymi, których używa pan doktor właśnie przy modelowaniu, przy tym odsysaniu własnego tłuszczu, to Wasserlipo, czyli odsysanie tłuszczu z wybranych partii ciała, z wybranych miejsc. I w tych zabiegach wykorzystuje się energię fali ultradźwiękowej do zabiegu liposukcji oraz przy przeroście tkanki tłuszczowej oraz łącznej. Było to również body jet, czyli rozbijanie i usuwanie złogów tłuszczu za pomocą, za pomocą strumienia wodnego. I ta metoda ponoć jest uważana za jedną z takich bezpieczniejszych, jeśli w ogóle o, o, o wszystkie te metody chodzi. No tak jak mówiłam, u pana doktora również liporzeźbienie ciała, czyli rzeźbienie ciała za pomocą własnego tłuszczu oraz też taki zabieg, który jest tam bardzo polecany po tych wszystkich odsysaniach i rzeźbieniach, czyli renuvion. I to jest metoda poprawiania struktury skóry oraz jej napięcia od wewnątrz za pomocą zimnej plazmy. Czyli już wiemy, czym zajmuje się pan doktor, jak to wygląda, na co, czym ja byłam zainteresowana. Przyszłam do gabinetu i pierwsza rzecz, która taka była dla mnie nieco zaskakująca, to taka bardzo duża bezpośredniość, bezpośredniość pana doktora. Takie duże wyluzowanie się, dosyć specyficzny sposób bycia jak na lekarza, który akurat dla mnie no, nie jest na plus, ponieważ ja u lekarzy szukam jednak takiego spokoju i dużej rzeczowości w odpowiadaniu na pytania, a nie jakiegoś takiego przełamywania takiej jakiejś granicy pomiędzy pacjentem i lekarzem. No u pana doktora, powiedziałabym, był taki bardziej amerykańskie podejście, mówię tutaj amerykańskie, ale to jest tylko moja własna opinia i oczywiście to jest tylko moje własne wrażenie, dla kogoś innego coś takiego może być przyjemne i pomóc mu się bardziej przełamać. No, ja czułam się troszeczkę dziwnie. Pan doktor poprosił mnie, żebym ściągnęła ubranie i została w bieliźnie. Tak też zrobiłam. Pooglądał mnie, pozakreślał tam coś tam, zapytał się, czego ja bym chciała i powiedział mi, jak on to widzi. I zaproponował mi oczywiście powiększenie pośladków w moim przypadku i powiedział, że fajnie byłoby jeszcze też, jeżeli miałabym ochotę, to wymodelować piersi własnym tłuszczem. No i oczywiście mm, zrobić całe liporzeźbienie ciała, czyli nadać taki kształt bardziej kobiecy, bardziej, tak, tak, takich słów użył pan doktor oczywiście, że miałby ten kształt ciała być bardziej kobiecy, bardziej w kształt klepsydry. Chciałabym tutaj również wam, dziewczyny, od razu powiedzieć, że to, że nie macie kształtu ciała klepsydry, nie oznacza, że wasze ciało jest mniej kobiece. Nie dajcie sobie nigdy absolutnie tego wmówić, bo nie ma czegoś takiego jak kobiecy kształt ciała. Jesteście kobiecą, kobietą, macie konkretny kształt ciała, to jest właśnie kobiecy kształt ciała. Ale używam tutaj sformułowania, którego użył pan doktor. Zapytałam go, czy w moim przypadku, czyli osoby, która ma stosunkowo niski procent tkanki tłuszczowej, jestem drobnej budowy ciała, jestem szczupła, czy w moim przypadku powinnam przytyć, powinnam coś zmienić, nie wiem, zaprzestać ćwiczeń, czy w ogóle co, co powinnam zrobić, żeby zabieg był dla mnie bezpieczny i czy w ogóle ten zabieg jest dla mnie wskazany, bezpieczny, czy to jest po prostu jakieś tam moje widzimisię, jest to zupełnie niepotrzebne. Tak jak już wspominałam, ja miałam świadomość tego, że zabieg taki z, związany z przeszczepem własnego tłuszczu może wiązać się z wieloma komplikacjami, może wiązać się z wieloma powikłaniami i wiedziałam też, że W wielu przypadkach zabieg przy, przeszczepu tłuszczu, szczególnie jeżeli tego tłuszczu nie było, nie było wystarczającej ilości, kończy się tym, że ten tłuszcz się wchłania i on znika i trzeba zabieg powtórzyć, a to jest, to jest dosyć niebezpieczne. No więc wywaliłam te wszystkie swoje niepewności u, u pana doktora i pan doktor powiedział mi, że w ogóle w tym stanie, w którym jestem już obecnie, moglibyśmy przeprowadzić operację, że super byłoby, gdybym oczywiście przytyła ze dwa trzy kilogramy, to byłoby perfekcyjnie, no ale na tym etapie, na którym jesteśmy teraz, da się odessać. Powiedział mi, że on nie z takich chudych ciał tłuszcz odsysał bezproblemowo. Po- powiedział mi, że to nie zagraża w żaden sposób, jeżeli jest to dobrze wykonany zabieg, to on nie zagraża w żaden sposób życiu i zdrowiu y, pacjenta. Zapytałam się go, z których części ciała y, on widziałby to odessanie tłuszczu, więc wymienił w moim przypadku mój brzuch, wymienił moje plecy. Mówił mi również, że ten taki pasek pod piersiami, który jest tutaj tak na okolicy żeber, ramiona i uda z tyłu. Więc sporo tych partii zostało wymienionych. Przyznam szczerze, że byłam nieco zaskoczona, że w tylu miejsc u mnie można bezpiecznie pobrać tłuszcz. Szczególnie byłam zaskoczona tym brzuchem, przyznam szczerze, dlatego że przy mojej budowie ciała tłuszcz u mnie się nie, nie zaczyna gromadzić na brzuchu. Mi się prędzej robią boczki. Ja tyję w taki sposób bardziej, że tyją mi boczki, tyje mi właśnie bardziej ta partia gdzieś tutaj przy żebrach, natomiast tutaj na tym pasie na brzuchu, no to naprawdę muszę dłu- musiałabym długo poczekać, długo popracować, żeby tam zaczęło tak widocznie y, rosnąć. Dlatego trochę mnie to zdziwiło. Wiedziałam też, że tłuszcz, no nie tylko u kobiet, ale po prostu tłuszcz u <laughs> organizmów żywych jest potrzebny do normalnego funkcjonowania. I ten tłuszcz na brzuchu u kobiety spełnia bardzo konkretne funkcje. Odessanie go, bo odessanie to jest dosyć, powiem, brutalny sposób pozbycia się tłuszczu, więc odessanie go yy, z, z miejsca, w którym jest już go mało, myślę, że może stwarzać pewne zagrożenie nawet dla narządów wewnętrznych, dla gospodarki hormonalnej, no dla, dla jakby wielu punktów, jeżeli chodzi o funkcjonowanie organizmu. No ale pytałam pana doktora dalej, czy właśnie jest pewien, czy, czy, czy osoba tak szczupła jak ja nie będzie właśnie miała problemów, albo jak to wygląda później z gojeniem się, czy jeżeli właśnie jestem drobniejsza, czy ten przebieg operacji nie będzie trudniejszy, więc dowiedziałam się wtedy, że u takich osób, u takich pacjentek jak ja dużo łatwiej wykonuje się ten zabieg, no bo potrzeba mniejszej ilości tłuszczu do przeszczepu.
że pacjentki dochodzą bardzo szybko do siebie. Powiedział mi, że to, i tutaj również zacytuję, że to z tymi grubymi, otyłymi pacjentkami jest duży problem, ponieważ to u nich istnieje ewentualne jakieś zagrożenie z powodu albo jakichś współ, współistniejących chorób, czy w, chociażby z powodu właśnie tej, tej otyłości, która generalnie przy żadnych operacjach gdzieś tam wskazana nie jest, bo jest gdzieś obciążeniem. Więc powiedział, że szczupłe pacjentki regenerują się bardzo szybko, bardzo szybko dochodzą do siebie i w pewnym momencie, co było dla mnie ogromnym szokiem, mówiąc mi to, wyciągnął swój telefon i po- powiedział, że mi pokaże pacjentki, które <laughs> są moich gabarytów i jak wyglądają u nich efekty. I zaczął mi pokazywać zdjęcia na telefonie tych pacjentek i na tych zdjęciach ja widziałam twarze tych pacjentek. Raz, że jakby rozumiecie, ktoś wam nagle wyciąga, wyciąga zdjęcia półnagich kobiet, nagi, nagich kobiet również, bo w przypadku pup czy, czy biustu, no to, to były nagie kobiety. I widzicie, widzicie czyjeś nagie zdjęcia nagle, bez, bez pytania otrzymujecie je. Dwa, wydaje mi się, że no, nie, nie powinien lekarz nigdy czegoś takiego robić w przypadku swoich pacjentów. Trzy, ja widziałam twarze tych pacjentów i pomyślałam sobie, hmm, ja też trafię przecież, gdybym, gdybym podjęła się takiej operacji, to również trafię do, do takiego rejestru pana doktora. I co jeśli on kiedyś pokaże te zdjęcia komuś, a ja na przykład chciałabym tę operację zachować dla siebie. Myślę, że gdybym się zdecydowała na taką operację, to pewnie powiedziałabym wam o tym, pewnie zrobiłabym z tego materiał. Taki materiał oczywiście, który miałby na celu również pokazywanie, pokazanie wam, jak to przebiega, jak to wygląda, jak się do tego przygotować. Absolutnie nie, miałby, nie, nie są to materiały, jeżeli już w ogóle coś takiego dla was przygotowuję, to to nie są materiały, które mają was namawiać do robienia sobie takich operacji, bo ja nikogo absolutnie nie namawiam, ale sama wiem, że decydując się chociażby na tę operację nosa, ja sama szukałam wielu informacji w tym temacie. Więc wyobraziłam sobie, że gdybym nie chciała, gdybym chciała utrzymać coś takiego w tajemnicy, no byłabym pacjentką, która nie chce o czymś takim mówić, no to ktoś mógłby mnie tam zobaczyć, będąc na, na wizycie. I uznałam, że to jest super dziwne i super nie w porządku. Bardzo mi się to nie spodobało. Zapytałam oczywiście o cenę również tego zabiegu, więc cena samego zabiegu to było gdzieś około trzydziestu tysięcy złotych. Do tego dochodził ten zabieg właśnie, który miał tę skórę zliftingować, poprawić jej napięcie właśnie od wewnątrz, żeby to ciało oprócz tego, że zostanie gdzieś tam poostrzykiwane, to żeby je jeszcze właśnie ładnie wymodelować i nadać mu jędrności, więc wszystkie, no ja jeszcze potem są masaże, I cała rehabilitacja, bo to też nie jest tak, że po zabiegu to już jest koniec, ale potem jest jeszcze rehabilitacja, więc wszystkie te zabiegi razem to gdzieś tam około czterdziestu tysięcy złotych, no, no ta cała zabawa wychodziła. Ja oczywiście wychodząc stamtąd wiedziałam, że na żaden zabieg się nie zdecyduję, ale powiem wam, że byłam trochę zszokowana tym wszystkim. Byłam zszokowana łatwością, z jaką pan doktor namawiał kogoś tak szczupłego jak ja na przeszczep, na przeszczep właśnie tłuszczu. Byłam też zdziwiona tym, że zaproponował mi sam powiększanie biustu tłuszczem, chociaż wcale o to ja nie, nie pytałam, no ale powiedział mi właśnie wtedy, że moja sylwetka będzie bardziej kobieca. To też uznałam, że nie do końca jest w porządku, żeby lekarz wskazywał na pewne niedociągnięcia i sam mówił, co on uznałby, że fajnie byłoby w człowieku zmienić, bo ja tak myślę, że idąc do lekarza, idę, idę ja zdecydowana na, na coś konkretnego i nie chcę słyszeć od tego lekarza, że jeszcze więcej rzeczy jest ze mną nie tak, kiedy w głowie mam już, że coś jest ze mną nie tak z jakąś y, inną częścią mojego ciała. Wolałabym w ogóle myśleć o sobie, że wszystko ze mną jest w porządku, czy wolałabym, żeby w ogóle ludzie myśleli, że jest wszystko z nimi w porządku, ale nie zawsze da się przeskoczyć nad y, pewnymi problemami, czy nad pewną estetyką, bo tutaj dochodzi jeszcze estetyka, którą każdy z nas ma swoją i po prostu e, pewne cechy naszego wyglądu w naszą estetykę wpisywać się czasem, e, po prostu to się nie udaje czasem. No i, i można jakieś rzeczy akceptować, a można e, je akceptować i chcieć je również dalej zmieniać. Natomiast absolutnie nigdy nie chciałabym, żeby to lekarz, już nie mówię nawet, że jakaś osoba trzecia, ale żeby to lekarz wskazywał na takie problemy w moim ciele. Minęły jakieś dwa miesiące od tej mojej konsultacji. Tamta moja jedna znajoma była w jakimś stopniu zdecydowana na przeprowadzenie któregoś z zabiegów u pana doktora, bo u pana doktora oczywiście można różne rzeczy tam z, z, z tą liposukcją czy, czy rzeźbieniem, liporzeźbieniem ciała przeprowadzić, niekoniecznie tylko ten Brazilian Butt Lift, więc ona tam gdzieś się dalej nad tym zastanawiała. I właśnie gdzieś jakieś takie dwa miesiące po tej mojej konsultacji doszły mnie słuchy. Najpierw na grupach tematycznych związanych z operacjami plastycznymi, takich na Facebooku, też na różnych wątkach gdzieś w internecie zaczęłam, zaczęłam napotykać na całe, całe wątki i różne pojedyncze opinie, które rzuciły się dużym cieniem na nieskazitelne do tej pory oblicze pana doktora, oblicze oczywiście internetowe, oblicze, jeżeli chodzi o kwestie komentarzy. Trafiłam na parę takich naprawdę poważnych wątków, które gdzieś tam dziewczyny poruszały, dziewczyny pacjentki pana doktora, które były niezadowolone z zabiegów, które mówiły, że nie mogą się nigdzie wypowiadać otwarcie, właśnie chociażby na tych forach facebookowych, na temat powikłań, które je spotkały po operacji, na temat tego, jak bardzo nieudane te operacje okazały się być, ponieważ pan doktor gdzieś je tam zastrasza i, i każe te wątki usuwać w jakiś sposób. W jaki? Nie mam pojęcia, nie wiem, czy były straszone sądem, do tego nie dotarłam. Jeżeli któraś z was znalazła się w podobnej sytuacji, to może powiedzieć, jak, jak taki lekarz, niekoniecznie ten, ale może jakiś inny postępuje i w jaki sposób udaje mu się konkretne wątki usuwać. Natomiast już wtedy zaczęłam napotykać na takie rzeczy, które faktycznie jakby utwierdziły mnie w tej mojej opinii, która gdzieś tam się zasiała po tej wizycie, że, ten, ten, że coś jest tutaj nie w porządku, że coś tutaj nie gra ta, tak do końca. I później w mediach spadła bomba, ponieważ o lekarzu zaczęło mówić się głośniej. Ja wiedziałam, że jest to lekarz, który wykonuje zabiegi u wielu gwiazd, u wielu celebrytek, u influencerek. Wiedziałam, że często wykonuje te zabiegi też w ramach barteru za reklamę u tych celebrytek. I spadła właśnie bomba medialna, bo kilka kobiet zdecydowało się powiedzieć na temat swoich nieudanych operacji. Jedna ze stacji telewizyjnych również podjęła się zrobienia większego materiału, reportażu na ten temat. Również dowiedziałam się, że przeciwko panu doktorowi toczy się śledztwo na prokuraturze i nie wiem, jak to wygląda na ten moment, bo w pewnym momencie po prostu przestałam śledzić całą tę akcję i troszeczkę o tym zapomniałam. I przypomniałam sobie o tym, będąc na zajęciach, zajęciach w grupie kobiet, w której ktoś tam zaczął właśnie, rzucił jakimś tematem, że po co, oczywiście w ramach kompletnie żartu, że zamiast ćwiczyć można tam sobie coś tam przy, przy, wstrzyknąć czy, czy powiększyć w taki sposób. Część dziewczyn w ogóle nie wiedziała, o czym mowa i właśnie zaczęła się rozmowa o tym, że można sobie powiększać czy zmniejszać pewne części ciała, odsysając czy dostrzykując własny tłuszcz. I zdziwiło mnie, jak duża część dziewczyn nie wiedziała w ogóle, co to jest za zabieg, nie wiedziała, że takie coś można wykonać i też nie słyszała o tej sprawie, a bardzo zainteresowały się jakby tym, że można coś takiego sobie zrobić. Natomiast nie słyszały o tej sprawie i pomyślałam, że to jest Że to jest cały czas aktualny temat, że nadal y, świadomość ludzi nie jest specjalnie wysoka w tym temacie. Nadal celebrytki y, i influencerki decydują się na reklamowanie y, tego pana doktora i jego usług, pomimo tego, że mleko się wylało i zaczęło trochę śmierdzieć i zrobiło się nieciekawie wokół, wokół tego zabiegu i wokół tego lekarza. Największej pikanterii, wydaje mi się, dodaje tutaj fakt, że okazało się, że lekarz ten nie posiada żadnej specjalizacji. Nie jest on ani flebologiem, nie jest on również chirurgiem, tak jak było to podawane i, tak, i tak, takie informacje można znaleźć również nadal w internecie. Więc nie ma on, on jest, ukończył studia medyczne, ale bez żadnej specjalizacji. Skończył jakieś kursy. Wiecie, są też kursy, które organizują marki zajmujące się sprzętem, który jest używany na przykład później do takich zabiegów. To są parogodzinne lub jedno-dwudniowe kursy, na których gdzieś ktoś może się przeszkolić po prostu i, i potem dokonywać, wykonywać zabiegi na, na takich maszynach. Natomiast gdzieś samej takiej specjalizacji, jeżeli chodzi o medycynę estetyczną, to nie ma, bo nie ma w ogóle takiej specjalizacji. I tak naprawdę każdy lekarz, jeśli chodzi o medycynę estetyczną, zabiegi z zakresu tej medycyny estetycznej wykonywać może, ale tutaj mówimy o czymś grubszym niż medycyna estetyczna. Nie mówimy tutaj o powiększeniu ust kwasem hialuronowym, tylko mówimy tutaj o jednym z najbardziej niebezpiecznych zabiegów z tej dziedziny. Mówimy tutaj o przeszczepie własnym tłuszczem, a powikłania, moi drodzy, mogą być naprawdę spore i naprawdę niebezpieczne, a to tylko kilka z nich. Krwiak, przedłużający się ból, rany wymagające nacięć i stosowania antybiotyku, infekcje ran, trudność w gojeniu się ran, blizny, przerosty blizn, keloidy, asymetria ciała, martwica tkanki tłuszczowej, ropień. Rzadko, ale również występuje ryzyko zatoru tętnicy płucnej, które prowadzi do śmierci. Również może dojść do przedostania się tkanki tłuszczowej do krwiobiegu oraz do zablokowania naczyń krwionośnych. Może również dojść do gangreny oraz sepsy. Następstwa operacji, które występują właściwie zawsze, ponieważ są to następstwa operacji, to ból, obrzęk, blizny, zaburzenie czucia, wyczuwalność obecności przeszczepionego tłuszczu w postaci grudek tłuszczowych. Także może się to skończyć nieciekawie. Widziałam zdjęcia dziewczyn właśnie z zakażonymi ranami, z drenami, z dziurami ogromnymi w ciele. Widziałam dziewczyny, które miały pogrudowane ciało, które wyglądało No, strasznie to wyglądało, bo to macie takie kratery w ciele, to jest gruda tłuszczu, krater, gruda tłuszczu, krater. Tak wyglądały ich ramiona, tak wyglądały ich nogi, tak wyglądały ich brzuchy. No, dziewczyny bardzo żałowały oczywiście mm, tych przeszczepów. Bardzo bym prosiła o nieocenianie takich osób. To są bardzo często ludzie z problemami zdrowotnymi, ludzie, którzy oczywiście decydują się na te, na te zabiegi. To niekoniecznie muszą być dziewczyny, które po prostu mają takie widzimisię, mogą mieć, mogą, mogą mieć chorobę, mogą mieć lipoedemę, czyli właśnie ten obrzęk tłuszczowy, który jest bardzo bolesny i bez operacji ciężko sobie jakkolwiek z nim poradzić, ale nawet jeśli nie mają problemów zdrowotnych, tylko mają po prostu takie widzimisię, to również nie należy ich oceniać i pisać o nich, że są puste i same sobie zasłużyły, bo na taki zabieg się zdecydowały. Zabieg powinien być bezpieczny. Oczywiście nie każdy, każdy zabieg, zabieg niesie ze sobą jakieś powikłania. O tych powikłaniach pacjentki powinny być informowane, ale to, co tutaj zaszło, wydaje mi się trochę nieprofesjonalne. Także tak wyglądała moja przygoda z, z tą konsultacją. Jeśli jesteście ciekawi, jak przebiegała moja konsultacja, z której również nie byłam zadowolona i która to oddaliła mnie od decyzji o podjęciu yy, operacji, yy, o podjęciu decyzji o operacji piersi, oddaliła mnie gdzieś od tego, to również taki odcinek mogę dla Was nagrać. Yy, Jeśli ktoś z Was ma również doświadczenia po konsultacji z lekarzem, czy jest po jakiejś operacji i chciałby się tutaj podzielić i dobrymi, i złymi oczywiście swoimi doświadczeniami w komentarzu, to ja będę bardzo wdzięczna. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Będę również wdzięczna za łapki w górę czy udostępnianie mojego materiału dalej. Dziękuję wszystkim subskrybującym i do subskrypcji zapraszam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!